Mamy torek Kraków. Na Krakowie pierwszy łuk można pojechać od razu wąsko przy krawężniku i wyjechać przy krawężniku. Można wjechać środkiem toru i wyjechać przy krawężniku. Można wjechać z dużej i wyjechać przy krawężniku. Można zapikować, wyjechać środkiem. Można zapikować, wyjechać pod płotem. Ten drugi łuk to z dużej i tylko krawężnik. Tam nie ma żadnej innej ścieżki. No dobra, pokazuję Wam teraz według mnie najszybszą ścieżkę na Krakowie. Więc jest start. Tu zajeżdżamy, tu do krawężniczka, duża, krawężnik i znowu na szeroką. Tu wjeżdżamy bliżej, kontrujemy, wyjeżdżamy przy małej, pod płot i krawężniczek. I tak praktycznie cały czas sobie tu środeczek, tu już prostujemy. Jeszcze można bliżej pojechać, zaraz Wam pokażę. Pokazuję na razie taką bezpieczną jakby, kontruję i zobaczcie, bliziutko sobie jadę. Tu tak samo krawężniczek. Więc taka jest najszybsza ścieżka na tym torze. Pokażę Wam jeszcze teraz inną ścieżkę. Przy samym krawężniku jakby było można wjechać. Zobaczcie, tak o, aj nie, nie wyszło mi. Zaraz jeszcze raz to pokażemy. Ten łuk tylko, zobaczcie, krawężniczek. Tu co, z dużej jedziemy. I zobaczcie, sam krawężniczek też tak można pojechać. No oczywiście po, trzeba trochę umiejętności, żeby tak wjechać, bo jednak ta trawa potrafi od razu wciągnąć. Więc y, kilka kółek byście musieli zrobić. Można jeszcze pojechać sobie szerzej, przyciąć, wjechać w krawężnik. Tam naprawdę jest ostra prędkość, która <clears throat> wyciąga. <clears throat> Przepraszam Was. E, dobra, jedziemy, jeszcze Wam pokażę, <clears throat> bo nie pokazałem wszystkich tych ścieżek. Jest start, pika do środka toru i gonimy. Trzeba uważać, bo wtedy z wyjścia łatwo zostać po prostu na płocie. Pika do środka toru i znowu zawężamy tutaj tor jazdy i znowu szeroka, pika do środka toru. Teraz Wam jeszcze pokażę ostro, jak wjedziemy sobie piką i pod sam płot. Tak też można pojechać, no ale jednak to są wolniej, wolniejsze ścieżki.
E, no dobrze, teraz weźmiemy sobie, albo weźmiemy Alexa dużo wolniejszego, pokażemy wam, jak tym słabszym, to dla graczy początkujących, jak tym słabszym spokojnie można dowozić tych lepszych graczy. <clears throat> Tu krawężniczek trzymamy. Zobaczcie, czujemy, że na mnie najeżdżają. Przytrzymuję krawężnik, wypuszczam się. Więc tak samo jak na torze w Daugavpils, łatwo tutaj zdobywać punkty na ty, tymi słabszymi zawodnikami na, tych, na tle tych lepszych. Więc jest to fajny tor do nabijania sobie tego złota S C. Zobaczcie, jedziemy z dużej, tu trzymamy krawężniczek. Nie są w stanie nic mi zrobić, tak mocno ich na łukach wyhamowuję, że zanim nadrobią prędkość na prostej i do mnie dojadą, to ja ich znowu lekko cyknę na łuku i, i bez problemu można jeździć z przodu.